Should I relax or should I blast? Like I'm a missile, pistol is fucking hot. Spit on the bottom like drizzle, piss on these motherfuckers. I got a problem with this, yo, this is about hip-hop. You don't see me popping a pistol, it's all about the prop. So if you dropping a crystal, cause even if you flop, these motherfuckers will miss you, diss you until you crop and pop back with a fist to release punches that will knock any dispute. You see when I'm talking to you, hockey puck into you. You be bucking, dude, I never put no buck into you. I don't fear you will not scare me, no. Have a beer, kick bus, hurry flow is what I'm about. Taking a shot, not giving a fuck. Don't dog, drum, passing out. You faggots is not gonna put any stop to what I'm about to drop and have you bow down too. So stop passing down. I will fuck you up, I will chase you down. Motherfucker, I don't give a fuck, I'll break you now. Fuck you up, I will make you proud. As I take your fucking life and as I take your crown. I will fuck you up, I will chase you down. Motherfucker, I don't give a fuck, I'll break you now. Fuck you up, I will make you proud. As I take your fucking life and as I take your crown. Abusing is my catch, there's an elevation to reach when a patient of mine will teach you that you're just a bitch. You're fucking roaming and blank will soon catch up. This motherfucker is like a camera zoom.
To jest wasz moment.
Get as much pot as you can, got us again. Telling you your fucking got like a can. Russian guts in an ambulance, it's that Russian can. Russian that can do it better, don't give that Russian a pen. Come on, you press pause already. I've been the insult, result, and the cause already. I'm like a dog ready to cross his paws already. You're fucking low to the ground like a Maserati. Mazda buddy, talk machete, cross a buddy, toss somebody body into a crossing that many pass, and of course I'm
Byłaś! Wiem, że tam jesteś. Masz 5 sekund, żeby stamtąd wyjść. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Okej, sam tego chciałeś.
Okej, już wychodzę. Tylko proszę cię, nie gnieć mnie tym buldożerem.
O, widzę, że nabrałeś rozumu. Gdzie trzymają mojego wuja?
Nie mam zielonego pojęcia.
Nie takiej odpowiedzi się spodziewałem. Widzę, że lubisz czuć się jak sardynka.
Nie, proszę, ja naprawdę nie wiem.
A to się zaraz okaże.
Czekaj, powiem wszystko, co wiem, tylko nie rób mi krzywdy.
Zamieniam się w słuch.
Po tym, jak rozbili auto twojego wuja, zabrali go ze sobą do jakiegoś opuszczonego miejsca i prawdopodobnie tam go trzymają.
Słyszałem, że jest to jakieś opuszczone gospodarstwo.
Gdzie to miejsce?
Niestety nie wiem.
Nie kłam.
Kiedy ja naprawdę nie wiem, wiem tylko, że musi to być niedaleko, bo stamtąd przywożą te wszystkie rzeczy i tam mają swoją tymczasową bazę.
Jeśli okaże się, że to ściema, przysięgam ci, że jeszcze się spotkamy, a wtedy moja prasa zrobi o jedną belkę więcej.
Przysięgam ci, że to wszystko, co wiem.
Który baran jest w stanie mi wytłumaczyć, co tu się wydarzyło? Czy ja nie mówię po polsku? Hmm? Ty, łysy. Widać, że ci czacha paruje. No to słucham. Co tu się odjeba?
Szefie, bo chodzi o to, że to ten rudy gówniarz to wszystko zrobił.
Bo co? Heh, chcesz mi powiedzieć, że to ten rudy wsiór to zrobił?
Szefie, ale to prawda.
Prawda? Czy wy mnie macie za debila? Czyli co? Jakiś gówniarz przyszedł sobie tutaj i tak po prostu spalił całą konstrukcję, zniszczył koparki i ciężarówki, a kontenery pogniótł jak puszki po harnasiu. I niby jak to zrobił? Kamieniami rzucał?
Ochroniarz mówił, że miał jakiś spychacz.
Ach, spychacz. I dlatego wszystko w pizd palone?
Było też kilku na motorach.
Zamknij mordę! W dupie to mam kto i czym to zrobił. Macie 48 godzin, żeby przynieść mi jego głowę w zębach. Inaczej wasz pusty łeb zleci. Zrozumiano? Co to jest?
Niespodzianka! <laughs> No to się zabawimy.
Uciekać.
Strzelać do niego! Wszystko muszę sam robić! Skończone barany.
Johnny, on ucieka.
Zajmę się nim. Tu w lewo.
Zatrzymaj się tu. Odpalę drona. No to mamy
Siedzę na chacie jak cesarz, moja kobieta to moja ekipa, moje chłopaki to jest moje crew. Działam i mnożę kapitał, ludzki i płyty w empikach. Właśnie to dzieje się tu, nade mną pan czuwa. Wiem, że to się uda, nie ma co tu czekać. Badaj ten towar, gdy daje go cesarz.